No to dzień dobry kochani w ten piękny dzień, ja jestem Jakub Kotula i dzisiaj witam was w Warszawie, w miejscu, w którym śpię na pewno jeszcze przez jakiś czas, na ulicy Belwederskiej. W Warszawie. <laughs> Idziemy na kolejny dzień backstage'u, zobaczymy, co się dzisiaj uda nagrać. Jesteśmy już z Sebą, jesteśmy gdzie my jesteśmy? Jesteśmy w Maku, jesteśmy na centrum, czekamy na kogo, czekamy na kogo?
Ciekam, czekamy na naszego słynnego pana doktora, który już był w niejednej produkcji S W W S u i się dobrze sprawił, także teraz też będzie dobrze.
No więc dzisiaj sobie będziemy znowu rozmawiać, znowu jest backstage, pewnie będziemy robić jakieś przebitki. Seba dzisiaj jedzie do domu, jedzie na Śląsk, a ja zostaję w Warszawie, także... Także pamiętajcie, jakby co, to jestem w Warszawie. <laughs>
A w razie czego ja jestem na Śląsku. Jak ktoś pytał.
Kawa z maczka za sześć złotych, zawsze na propsie. Czego Seba potrzebujesz? Oprócz kawy?
Ym, urządzenia, które zakręci mi tą śrubę.
Tą śrubę?
Dawaj nóż.
Jaka śrubę? Poczekaj.
My się już tu przygotowujemy do działania.
Proszę.
I to jest on. Uniwersalne urządzenie do zakręcania. O, pyk.
Nóż ogólnie warto mieć. Sebastian, czy...
Prawie, pia, prawie się zabiłem, proszę.
Jakie masz informacje dotyczące posiadania noża przy sobie jako takiego, kurde, jak to powiedzieć, osobistego narzędzia albo osobistej rzeczy?
Mm, moim zdaniem, moim zdaniem jest to bardzo potrzebne w dzisiejszych czasach do między innymi robienia takich czynności, jak ja teraz właśnie zrobiłem z kamerą.
<laughs> A czy jest to legalne? Czy ja mogę tak sobie paradować z nożem przypiętym do pasa?
Chodzenie z nożem jest legalne, jeżeli on jest przykryty, zakryty i niewidoczny, to tak. Nielegalne jest e, zrobienie jakiejś...
Kiedy byś latał chyba z nim, nie?
Nie, nielegalne jest zrobienie krzywdy innej osobie, tak? Wiadomo. Nasz...
Czyli to nie wsadzą mnie do puchy? Do pierdla?
Za co? Za posiadanie noża? Nie. Eee, wsadzą cię do puchy, jeżeli byś tym nożem wyrządził krzywdę. A jeżeli go masz schowany, jeżeli służy ci między innymi do takich rzeczy, któ, któ,
Dobra. No mam go w tym, w, w pochwie.
no to w pochwie możesz mieć. Nie widzę żadnego problemu. Zobacz, jak wyważony.
Kawał porządnej, wyważonej kamery, ale się kręci.
Kawał, kawał porządnego wyważenia. No.
Wow.
O, jak dobrze.
W złym momencie przerwałem nagrywanie?
A ty załączyłeś? Nie załączyłem. A co ja mam mówić? Coś od siebie, od serca, czy...
Zawsze od serca, Seba, zawsze od serca.
I teraz się cieszę z tego powodu, że idealnie wyważyłem G H sześć. Zobaczcie. Idealnie jest wyważone. O, pyk, patrz. O, i teraz się ustabilizuje. Tak.
Super wyważenie. Perfekcyjnie wyważenie.
I tego wam życzymy właśnie, takiego wyważenia w życiu.
Depozytu, ale tam jakiś zjebany depozyt.
<laughs> Jest i Piotrek. Dzisiaj nagrywamy z tym panem.
Jest nasz, jest nasz e, doktor.
Jest doktor.
Doktor and doktor.
Our, our doctor.
Doktor and doktor.
A czy pan doktor widział, jak kamera jest pięknie wyważona?
Zobacz, jakie wyważenie.
Właśnie patrzę, kurwa, co to jest.
Perfekcyjne wyważenie.
<laughs>
Yy, jemy coś, czy idziemy działać?
Idziemy działać.
Dobra.
Because we don't have any time, because I must
Bo Sebastian nam ucieka.
Ja właśnie widzę.
go to my home.
To my home.
To my home.
<laughs> Kurwa. Ty nagrywaj jak, jak, nagrywaj jak zdajemy. <laughs> Masz.
<laughs> Nie no, odkładamy właśnie, patrzcie.
Czekaj. I teraz tak, yy, trzeba...
Jak ładnie. Żeby nie latać z tym sprzętem, zostawiamy na dworcu i idziemy nagrywać.
Karta ukraińska. I teraz tak, chyba zamykamy.
Instrukcja korzystania by się przydała.
dwadzieścia złotych piszę.
Wiem.
dwadzieścia złotych?
Za dwadzieścia cztery tysiące.
Really?
A, to do, dobre pytanie właśnie.
Nie wiemy. Bo my to właśnie robimy teraz.
Ale chyba my też pierwszy raz. Wydaje mi się, że musimy zacząć wrzucać po prostu.
No tak, ale ja już to opłaciłam.
A pani już op...
A
Boisz się?
Ja wiem.
nie, nie boję się, Sebastian.
Temu ja wolałem po złotówkę pójść
Ja tak trochę.
Czego się boisz,
rozmienić i...
Nie wiem, tej pani chyba.
Sebastian? Nie bój się.
Dlatego musiałem kawę. Musimy lecieć.
Yeah.
Chodźmy, niestety dzisiaj nie będziemy superbohaterami bez peleryn.
Ły.
Nie uratujemy dzisiaj światu.
Yy, lewo, lewo, lewo.
Dobrze.
Lewo, lewo.
Wiecie co?
Na, dwor na dworcu w ogóle wolno nagrywać?
Generalnie nagramy to tutaj, bo, bo tam jest ponuro, a
Pewnie nie.
Chyba wątpię.
tutaj jest dobre światło w miarę.
Gdzie ponuro? Na podwórku jest dobrze.
Na podwórku to
No co?
Na podwórku, na polu, hopia.
będziemy... Na, na podwórku będziemy nagrywali kolejną część naszej wypowiedzi, a tutaj musimy nagrać pierwszą.
No. Dobrze. A pierwsze znaczy czego ma dotyczyć?
No jakoś to podzielimy. Pierwsza ma dotyczyć wstępu.
No, no to bardzo dobrze, no. Wstęp jest taki, że ogólnie, no, kiepsko to wszystko wygląda.
Dokładnie, no i to już mamy wstęp, nie?
No.
Dobra, musimy teraz wybrać miejsce, gdzie jest dużo ludzi.
Bo tak szczerze mówiąc, z nas trzech, jak jest taki współczynnik trzy...
O, to, tam.
A tutaj kurwa możesz nagrywać?
Dobra, no to
Gdzie idziemy, Seba?
Prawo.
tam.
Prawo.
W zasadzie, tak naprawdę, to już możemy tu to zacząć.
W zasadzie.
Wy sobie pójdziecie po...
Na Złotych Tarasach? Będziemy śpiewać. Widziałem, jak wychodziła.
A ty nie będziesz pytał?
Będę cię pytał.
Dobra, załączyć mikrofony.
Załączyć mikrofony.
Kurwa, to ta łechtaczka, co mnie łe, łe, łechcze tutaj, kurwa, pod...
<laughs> No, chcecie fajnie, nie?
pod, pod szyją.
Takie cicia, ciciate, <laughs> ciciate.
Ciato tak.
Zajebiście, już?
No już, a ty masz załączone?
Ale co, mamy ten próbę głosu zrobić?
Nie wiem.
No za chwilę zrobimy.
Sprawdź, czy miga, czy nie miga.
Migamen.
Miga? Miga, miga.
Ekspert S W W S do spraw niepotrzebnych. Ja ciągle czekam. Kurwa, od pół godziny już czekam.
To w sumie o czym dzisiaj będziemy gadać?
Nie wiem.
<laughs>
Nie wiem, Seba, Seba kazał mi przyjechać.
Sebastian! Panie, pani, pa, panie reżyserzu! O czym dzisiaj będzie, panie reżyserzu?
Będziemy rozmawiać dzisiaj o schronach?
Coś nowego.
Dawno nie było.
<laughs> Dawno nie było. Musimy zrobić coś nowego.
Czyli dzisiaj nagrywamy zupełnie nowy odcinek o schronach.
No czekaj, najpierw zdjęcie.
Sebastian!
Cześć Kuba. Zdjęcie zrób.
Cześć, cześć, cześć. Tak, zdjęcia.
Nagrywa się.
Nagrywa się, kameruje się, a nie nagrywa. To się kameruje.
Nagrywa, nagrywa się wesele, a filmy się kręci.
No.
Dobra, słuchajcie.
Sebastian, jakie są główne założenia odcinka, bo ja muszę wiedzieć.
Główne założenia odcinka są takie, że pytamy naszego specjalistę. Eee...
Ui, tak.
Ui, papo.
Tak, jak gdzieś doczy, doczytam zaraz.
Chciałbym zaprosić was do rozmowy z naszym specjalistą, Piotrkiem, który dzisiaj opowie nam trochę o ich budowie.
Dobrze, Kuba, po, po, powie... Schrony to tylko część budowy.
A w jaki sposób... A, zaciąłem się.
Kropka.
Kropka. Kropka! Ale... A jakie to działania?
Profilaktyczne.
Mamy to gotowe. Zrobiliśmy materiał e, z naszym Piotrkiem. No i co? Lecimy dalej. Ale mi się słabo zrobiło, nie wiem dlaczego.
No dobra, już dzisiaj ponagrywane. Jak widzicie, zawsze na wesoło. <laughs> Świetna ekipa. Tymczasem cisnę, cisnę jeszcze pozałatwiać sprawuszki w tej słynnej stolicy. I w sumie tutaj zostaję. Także jakby co, to oglądajcie dalej. Patrzcie, kogo dzisiaj jeszcze spotkałem. <laughs> Jest i ona, gwiazda programu Fit on Trip.
Jakiego programu? Właśnie. I to.
Jesteś gwiazdą programu Fit on Trip w Warszawie.
Cieszysz się?
Nigdy nie byłem tak szczęśliwy jak z tobą, Mari.
O, dziękuję.
<laughs>
Jestem wspaniała. Dziękuję.
Jesteś, jesteś, no. I poszło. Pa, pa, to tyle. Możemy się już pożegnać, bo na ujęciu była. <laughs> Co?
Kurwa, zrobiłbyś tak.
A w życiu.
Właśnie.
No to kochani, to był chyba najzabawniejszy dzień zdjęciowy, jaki w ogóle teraz zrobiliśmy. <laughs> Pewnie i tak i tak nie zczajcie, z czego się śmiejemy, ale i tak to wrzucam, bo mogę. Jakby vloga traktuję jako bardziej pamiętnik niż vloga środek zarobku. Więc fajnie, że wam się podoba, fajnie, że oglądacie. Zapraszam serdecznie na Instagrama i TikToka, bo tam jestem o wiele bardziej aktywny i częściej wrzucam różnego rodzaju treści. No i co? Jesteśmy w Kaliszu i będziemy nagrywać dzisiaj kolejny odcinek naszego serialu. Także do zobaczenia.